Orzeł przedni, ogromny drapieżnik, który potrafi w locie upolować lisa lub małą sarnę. Pół roku temu sam mógł się stać ofiarą innego drapieżnika. Wtedy z pomocą przyszli myśliwi.
Nie mógł się wznieść, miał uszkodzone skrzydło, którym powłóczył.
Ale złapanie takiego ptaka, nawet jeśli jest osłabiony, to zadanie niebezpieczne.
Wtedy się nie myślało o tym, czy się bało, czy się nie bało. Taką decyzję podjęliśmy, do tego orła doszłem, udało mi się go złapać.
Przez ostatnie pół roku ptakiem opiekował się w Krakowie profesor Bączar.
U ptaka drapieżnego wystarczy niewielki uraz, w tym przypadku skrzydła, żeby stanowić poważne niebezpieczeństwo w ogóle braku możliwości dalszego życia.
Na szczęście skrzydło się zagoiło i orła można wypuścić na wolność, ale wcześniej nakarmiono go i zaobrączkowano. Karton, w którym miał przebyć drogę w stronę gór, może nie był najwygodniejszy, ale bezpieczny. To tutaj, za stróżą, miał polecieć. Niestety.
No nie jest to najlepiej tak, jak miało być.
Orzeł nie potrafił wznieść się wyżej niż 1,5 metra. Jego opiekun próbował mu pomóc. Bezskutecznie. Stało się jasne, że nie da sobie rady, a kiedy wpadł między wiejskie obejścia, trzeba go było znów złapać.
Tę próbę można ocenić, jak tutaj widzieliśmy, jako nieudaną i ona dowodzi tym bardziej, jak trudny jest proces przywracania naturze poszkodowanych zwierząt.
Ale profesor się nie poddaje, podobnie jak myśliwi, którzy rannego ptaka znaleźli, wrócą tu za kilka miesięcy, bo wierzą, że orzeł wreszcie poleci. Wioletta Bratuń, Kronika.